Dzieci z domu bez okien. W małym miasteczku niedaleko lasu stał opuszczony budynek, który wszyscy nazywali domem bez okien. Był stary, z krzywym dachem, zarosły bluszczem i cały czarny, jakby spalił się dawno temu. Nikt nie wiedział dokładnie, co się tam kiedyś działo. Dorośli mówili tylko: trzymajcie się z daleka. Ale dzieci, dzieci były ciekawe. W szczególności trójka przyjaciół: Ola, Kuba i jego młodszy brat Franek. Pewnego jesiennego wieczoru, tuż przed Halloween, postanowili podejść pod dom bez okien. Nie żeby wejść, tylko zobaczyć. Gdybyś zajrzał przez dziurkę od klucza, zobaczyłbyś twarz, mówił Kuba z udawaną odwagą. Albo usłyszał, jak coś chodzi po schodach, dodała Ola, udając ducha. Śmiali się, dopóki nie usłyszeli cichego stukania. Trzy rytmiczne uderzenia. Wszyscy zamarli. To tylko wiatr, szepnął Franek, ściskając rękaw starszego brata. Ale wtedy drzwi domu bez okien uchyliły się same. Ktoś tam jest, powiedziała Ola. Może ktoś potrzebuje pomocy. Nie wchodźmy, powiedział Franek drżącym głosem. To nie miejsce dla nas. Ale ciekawość była silniejsza niż strach. Z latarką w ręce weszli do środka. Powietrze było zimne i pachniało kurzem i czymś jeszcze, jakby mokrym drewnem i starymi lalkami. Schody skrzypiały pod ich stopami. Korytarz był pełen zamkniętych drzwi, ale żadne nie miały klamek. Wtedy Franek zatrzymał się i powiedział, dlaczego nie ma tu okien? I rzeczywiście żadnego światła, żadnych szyb, tylko ciemność, tylko ściany, jakby dom nie chciał, żeby coś mogło stąd wyjść albo wejść. Na końcu korytarza znaleźli drzwi, jedyne uchylone. Kiedy weszli, zobaczyli pokój pełen starych zabawek, lalki bez oczu, misiaki z rozprutymi brzuchami i na środku karuzela z porcelanowymi figurkami dzieci. Sama się kręciła, chociaż nikt jej nie dotknął. Nagle usłyszeli szept. Zostańcie. Ola odwróciła się gwałtownie. Kto to był? Nie wiem, powiedział Kuba. Ale coś się rusza tam za tymi lalkami. Zabawki zaczęły się poruszać. Powoli, jakby coś je budziło. Karuzela wirowała coraz szybciej. Lalki patrzyły pustymi oczodołami wprost na dzieci. I wtedy zobaczyli to. W kącie pokoju, tam gdzie cień był najciemniejszy, stało dziecko. Dziewczynka. Miała białą sukienkę, ale twarz... Twarz miała jak porcelanowa maska, popękana i nieruchoma.
Dlaczego przyszliście? Zapytała bez ruchu ust. Franek zaczął płakać. Ola złapała go za rękę i krzyknęła. Musimy uciekać. Ale kiedy odwrócili się, korytarza już nie było. Za nimi była tylko ściana. Bez drzwi. Bez okna. To dom. On nas nie wypuści, powiedziała dziewczynka i zaczęła śpiewać. Głos miała jak pozytywka. Cichy, melodyjny, ale zimny. Dzieci zaczęły biec. Szukały wyjścia. Każde drzwi prowadziły z powrotem do tego samego pokoju z lalkami. Z karuzelą, z dziewczynką. A potem była cisza. Rankiem następnego dnia dom znów był pusty. Tylko stara karuzela lekko się obracała. I słychać było śmiech. Troje dzieci śmiało się, ale ich nie było widać. I od tamtej pory, w każdy Halloween, jeśli jesteś cicho i przyłożysz ucho do ściany domu bez okien, usłyszysz szepty. Dołącz do nas.